Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. I jak to miewam w zwyczaju, zapraszam Was dzisiaj na spacer ze mną. Bez przedłużania, taki mały plan działania dzisiaj. E, najpierw idziemy na centrum. Chciałabym pójść w jedno fajne miejsce e, jedzeniowe, gdzie nigdy nie byłam i pójdziecie tam ze mną. E, następnym punktem będzie taki mały spacer po centrum Reykjaviku. A następnie y, myślę, że pójdziemy do sklepu, bo kupię produkty, które potrzebne mi są na pewne wypieki dzisiaj. Dzisiaj będę piekła, trochę bawiła się w cukiernika, więc jeżeli macie ochotę spędzić ten czas ze mną, zapraszam do oglądania.
Let me feel your love again. 'Cause I've been running round in circles, screaming out your name. Take me to
Update'ik, jestem już w samochodzie, właściwie to nawet już dojechałam na centrum. A my teraz się kierujemy na lody, na te takie siekane lody, co potem się robi takie ruloniki z nich. Ja nigdy na takich lodach nie byłam, więc jestem ciekawa, co zobaczę i jak to w ogóle się robi. Dzisiaj pogoda znowu mnie nie zachwyca, leje, na chwilę obecną właśnie deszcz ustanął, więc może nawet zdążę dojść na miejsce i cokolwiek wam nagrać centrum, pokazać, jak to tutaj wygląda. Więc trzymajmy wszyscy kciuki za to, że jednak się uda, bo dzisiaj pogoda jest fatalna, ale no cóż, długo było ładnie, to teraz musi być brzydko, jak na Islandię przystało. Trzeba się po prostu pogodzić z tą pogodą. Ja już kończę to gadanie, wychodzę z auta i biegnę na lody.
again. 'Cause I've been running round in circles, screaming out your name. Take me to a different place. Just the two of us, and we can stay up all night. Kissing under streetlights, doing what we want to, doing what we need to do. Staying up all night, everything is alright. Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be with you. Let me be that someone who can hold your hand. I don't even know if you can understand how you make me feel. I got you in my head. Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be with you. Let me be that someone who can hold your hand. I don't even know if you can understand how you make me feel. I got you in my head. Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be with you. Be with you.
All that time away from you, I didn't think I'd make it without you by my side. Let me feel your love again. Just the two of us and we could stay up all night. Kissing under streetlights, doing what we want to, doing what we need to do. Staying up all night, everything is alright. Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be with you. Let me be that someone who can hold your hand. I don't even know if you can understand how you make me feel. I got you in my head. Oh, I wanna be with you. I wanna be with you. I wanna be with you. Be with you.
Dobra, ja się przetransportowałam do samochodu i robimy pierwszy tasting. Ja sobie wzięłam e, lody o smaku truskawkowo Kinder Bueno ze Smarties i czekoladą. Więc będziemy próbować. Kurde, nie mogę tego wziąć. O, dobra, pierwszy tasting. Mmm. Dobra. Naprawdę bardzo, bardzo dobre. Mmm. No jak będziecie mieli kiedyś okazję spróbować takich siekanych lodów, to polecam. Mega dobra. Kozackie. Od razu powiem, jakby ktoś zauważył, że mam dzisiaj za ciemne brwi, to tak. Mam za ciemne brwi, bo robiłam hennę, ale jutro już powinno być lepiej. Więc git. Tak, tak. Dzisiaj bym chciała też, mm, może później, jakoś niedługo, poruszyć temat. Dlaczego jestem na Islandii, dlaczego zjeżdżam, jak to się wydarzyło. Więc jeżeli kogoś to y, interesuje, to najprawdopodobniej <laughs> dzisiaj poruszę ten temat i troszeczkę opowiem co jak. A jakby kogoś interesowała cena takich lodów tutaj, to za takie lody zapłaciłam tysiąc pięćset koron. To jest około pięćdziesiąt złotych, tak. Za takie lody około pięćdziesiąt złotych. No, całkiem, całkiem spoko. Ja teraz kończę jeść, na razie uciekam, bo muszę jeszcze do tego sklepu zajechać. Więc widzimy się niedługo.
Okej, korzystając z tego, że sobie tak siedzę pod sklepem w samochodzie i w sumie korzystam z tego, że jest tutaj dobre światło, no takie w miarę dobre światło, eee, to mogę Wam chwilę tak pokrótce powiedzieć, co ja tutaj robię, jak się tu znalazłam i dlaczego w ogóle stąd zjeżdżam. A co ja tutaj robię, to w sumie jest mega szybkie, ponieważ poznałam chłopaka, on mieszkał tutaj i wybór był albo tu, albo tam. No i wybrałam Islandię, po prostu przyjechałam tutaj do niego. Jak to prawie każdy Polak, zaczynałam od sprzątania, praca była dosyć yy, słaba, no w każdym bądź razie bardzo wykańczająca psychicznie i fizycznie, yy, więc postanowiłam ją zmienić. Nadarzyła się okazja dzięki mojemu znajomemu, że dostałam pracę w Subwayu. No i jakoś tak się potoczyło, że teraz sobie tam pracuję. Plusy mieszkania na Islandii są na pewno takie, że jest tutaj przeogromny spokój. Pieniądze, wiadomo, są dosyć dużym plusem. Ogólnie jest tutaj takie bardzo luźne życie, które no jest, nie ukrywając, fantastyczne, ale z drugiej strony czasem jest i nawet za nudne i właśnie to są te minusy, że mieszkam tu zupełnie sama, bez rodziny, gdzie cała moja rodzina jest w Polsce i jednak brakuje ich, więc to jest duży powód, dlaczego wracam do Polski. Po drugie, trochę zaczęłam się tutaj nudzić, bo jednak e, atrakcje na Islandii są jakie są. Mamy, mamy tutaj i kręgle, i kino, i jakiś tam bilard, i no są tutaj atrakcje, no jak ktoś się uprze, to na pewno coś znajdzie i może się fajnie bawić. Jednak bez takich swoich znajomych, rodziny nie jest to samo. Na święta jest dosyć ciężko polecieć do Polski, jednak i bilety drogie w święta i też nie jest tak łatwo dostać co chwilę urlop. Postanowiłam jednak wrócić do Polski. A czy wrócę na Islandię? No to kto wie, jednak mieszkanie na Islandii jest y, moim zdaniem cudowne, spokojne. Poznałam tutaj fantastycznych ludzi. I ciężko jest przewidzieć, czy nie zatęsknię za tym i nie wrócę. Ale na chwilę obecną postanowiłam, że wracam do Polski, postaram ułożyć sobie życie tam. Jeżeli się nie uda, no to zawsze mogę wrócić z podkulonym ogonem. I to była właśnie ta krótka historia, trochę plusów, trochę minusów mieszkania na Islandii. Myślę, że i plusów, i minusów jest bardzo podobna ilość, ale jednak te y, minusy zaważyły, no bo jednak rodzina najważniejsza. A ja teraz zmykam do tego sklepu. Myślę, że co nieco wytłumaczyłam. Jakby ktokolwiek miał jeszcze jakieś pytania, to oczywiście zadawajcie je pod moim filmem.
I lose my breath whenever I see you.
You stole my heart,
Szybki haul na rogaliki. E, drożdże, masło, marmolada. Potrzeba mi jeszcze śmietany, jajek i mąki. Ale te trzy składniki kupię już w innym sklepie, islandzkim sklepie, bo w, po prostu w polskim e, tego nie było. No i lecę po resztę składników i zaraz będziemy zaczynać rogaliki. Okej, moi drodzy, nie da się ukryć, że jestem już w domu i zaczynam produkcję moich rogalików. Tutaj mam wymieszaną śmietanę, drożdże i jajko. Tutaj mąka, cukier puder, masło. Teraz to trzeba posiekać, potem tą miksturę wlać tu, połączyć wszystkie składniki razem i uformować z tego ciasto, a potem będziemy formować z tego małe rogaliki. Także ja zabieram się do roboty.
my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world.
Moje ciasto jest już zrobione, ja teraz będę robić z tego takie mniejsze kulki, formować, a później pokażę Wam, jak z tego zrobić małe rogaliki. Ręce umyte, marmolada, wałek przygotowany. Bierzemy taką jedną kulkę, sypiemy trochę mąki i rozwałkowywuję ciasto na taką mniejszą kulkę. Mamy takie kółeczko, dzielimy je na osiem części. Na koniec nakładamy marmoladę. Biorę rogalika, od góry go zawijam.
I sklepuję boki. Mamy ładnego rogalika. I tak oczywiście robię z pozostałymi. I moje małe rogaliki są pokryte teraz już jajkiem i cukrem. Więc wstawiam je do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni do momentu zabrązowienia się. I będą gotowe. I tak pięknie wyglądają upieczone rogaliki. Teraz pozostawiam je do wystudzenia i będą gotowe. Uhu, ja właśnie skończyłam produkcję swoich e, rogalików. E, powiem Wam szczerze, że cały dzień padało, a w tym momencie za oknem jest przepiękne słońce, ciepło, zero wiatru i zrobiło się naprawdę pięknie. Mhm. To jest właśnie moje szczęście. Ale cóż poradzić, myślę, że i tak dzień był dosyć produktywny. I ja ze swojej strony będę się już z Wami żegnać. Jeżeli podobał Wam się taki e, dzień ze mną, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji mojego kanału. Będzie mi bardzo, bardzo miło, a Wam życzę miłego dnia, nocy, wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Całuję, do następnego i pa!